Cześć wszystkim, z tej strony Kasix i jest dzisiaj ze mną.
Ja. <laughs> I ja.
Czyli... No, a u mnie będzie Lusia Games.
No, u mnie Terra MSP.
No, czyli inaczej ze mną jest Misia i kolejna Misia.
<laughs>
A ja jestem Kasix. <laughs> A inaczej, no to ja mam Kasix, inaczej Lusia. I dobra, no w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Movie Star Planet. Movie Star Planet. I możecie mnie zapraszać do znajomych, jak chcecie. Mam tutaj też drugie konto, ale dzisiaj wam nie pokażę, bo bardziej teraz będę grać na Kasix. No. To ja może zmienię status. Oj. I znowu 9 na poczcie.
No.
Te lagi. Te lagi. Oj. Sorki. Dobra. Zapiszemy. Na razie jeszcze nie mam VIP-a, ale kupię go sobie 1 kwietnia. Tak samo jak Alice.
I ja.
No. <laughs> No Alice, no inaczej misia, aha. Kto jest ta? Aha, czemu wysłałaś? No hej, znowu Kasiunia. Nie wiem. Bo mi... Bo Liri mi tam coś z prezentami znowu. Selena mi z Kasiunią pisze. Aha. Dobra, to ja może zrobię pauzę i zobaczymy się, jak mi się przestanie gadać. Okej, jesteśmy z powrotem i właśnie odebrałam, znaczy właśnie odbieram mój fame.
A ja kupuję nową animację. Uhu!
Właśnie i chcę tylko zobaczyć, ile z moich przyjaciół jest. 14.
Skąd wiesz?
To jest tylko 9. <laughs> I tak dokładnie w dzisiejszym odcinku chciałabym... Co ja bym chciała?
<laughs>
Aha.
Kupić nową animację, tą co ja mam, jest bardzo ładna.
No właśnie chcę zobaczyć, jakieś...
To może, patrz.
Chcę zobaczyć jakąś animację.
Patrz. 450.
Ja nie chcę.
Nie, nie to, nie to.
A wejdziemy sobie w top, bo bardzo <laughs> lubię te animki z top.
I te.
Weźmiemy tą z trzeciego miejsca, tak się zastanawiam nad nią. Jak myślisz, tą?
No to ja ją sobie kupuję, patrz. Potem robisz taką pozę, no zobacz.
Może tą, może zobaczę. Zobaczę jednak inną. Albo sobie kupię... O, co za animka?
Ale zobaczę tą za 350.
A może to sobie kupię?
Tiger Pose! <gasps> Tiger!
Czy to ze świeczką? Jaką mam sobie animkę kupić? Misia.
Ja chyba kupuję tą z...
Jaką sobie mam animkę kupić? Czy może będę zbierać na tą... Co?
Ja ci radzę tą ze świeczką, ja ją mam.
Czy może tą Tiger Paws? To wejdę w przyjaciół. I oczywiście teraz tego będzie tutaj masa. Bo czemu nie? Ale mnie nie stać na Fabulous. 475. <laughs> Dwa są. A dasz mi pozdro? Proszę.
A ja zbieram do następnego levela. Będziesz coś...
Nie wiem czemu, ale... A nie, to jest ta moja animacja.
Chyba, że to.
Co sobie kupię?
Misia, ta z bąbelkami jest fajna?
Ta może jest fajna. Tylko te okulary tutaj trochę nie pasują. 300 za 250. A to jest to spadnięcie tylko. A to za 400? <gasps> Tak!
Nie, bo ty płaczesz.
Ale ja ją chcę. Ja sobie ją kupuję, Broken Heart.
Broken Heart.
Ja sobie ją kupuję. Dobra, kupiłam sobie.
Ja kupię. Ta z bąbelkami jest fajna?
Wiem. No i kupiłem. Teraz gdzie ją szukać?
Sobie weźmiemy... Oj, oj, oj. No.
I'm so fabulous.
No. I weźmiemy sobie tą animkę z Broken Heart.
No dobra, kto powie hej, it? Nikt mówi. A, jej, nikt nie mówi. Ojeju, co za tragedii.
Weźmiemy sobie smutną minkę.
Tragedii.
Te usta są cudowne. Hej it, dobra, dobra.
<laughs> Wystarczyło, że ja napiszę.
<laughs> Pozdrawiam.
Hej YouTube. Jeju. <laughs>
Pozdrawiam!
Hej it, jaki kanał? Ojej.
Boże! Zmienię nazwę, to powiem.
No, ona zmienia nazwę, smutne.
Pozdrawiam. Kto tu jeszcze mówił? Weronika mówiła. Pozdrawiam.
Wystarczyło, że ja napiszę.
Boże! Dziękuję. Jak zmienię nazwę? Nazwę to podam. Dobra, powiem, że... Kurczę, nie mogę zmienić. Dobra. Zaraz podam kanał.
Tylko jak będziesz się nazywać?
No i muszę znowu zmienić animację. To my sobie zrobimy look at me znowu.
Już kupię.
Zaraz podam. Zaraz powiem, jak zmienię nazwę.
O, ona ma fajną animację, jest ona...
Więc może to będzie na tyle na dzisiaj, bo nie mam ochoty do nagrywania. Ojej.
Co?
Nie mam ochoty do nagrywania. I nie wiem.
XD.
Filmiki może będą wychodzić co 2 dni, a może co 3.
I będę też ogłaszała konkursy i tylko jak będę miała VIPa... O, czekajcie, coś mam. I jak będę miała VIPa, to założę kanał zakupy. <laughs> Założę kanał zakupy. Ale mi zlagowało. Dobra. Etap brązowego 5 animacji. Dobra. A więc to tyle na dziś. To był taki tylko... O, no i na koniec będzie gra. Dobra, to dziękuję wszystkim za...
Poczekaj, ja też ci dam grafa.
<laughs> I dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w następnym...
Odcinek.
O, myślałam, że oddaję konto. Jak odchodzi? Dzięki za grafa. Poczekaj.
Pokaż.
Dobra. To żegnam się z wszystkimi. Pa, pa.